Ostra jazda, rozwałka i jakiś skarb na końcu tej zadymy. Wsiadamy w Bentleya i lecimy siać zamęt. Forza Horizon 5 jeszcze nie wie, co ją czeka. A jeśli chcesz być zawsze na bieżąco z takimi akcjami, kliknij czerwony przycisk. Dzięki temu żadna turbomisja ci nie umknie. Poszukiwanie skarbów, ostra jazda. Podpowiedź to jedź z rozmachem i zrób nieco rozwałki. Po 10 razach może w końcu zrozumieją. Auto na screenach to Bentley Continental Super Sport z 17 roku, 700 koni, Twin Turbo, W12, a do tego AWD. Wbijamy do niego jak do czołgu w smokingach. Musimy połączyć styl z brutalną siłą. Wyjeżdżam z chaty i rozwalam wszystko, co stanie na mojej drodze. Drzewa, znaki, płoty, latarnie. Demolka w wersji Bentley Super Sports. A zadanie jest ogólnie banalne. Musimy zaliczyć 10 rozwałek. Nie musimy jednym ciągiem, tylko ogólnie. Więc robisz bajzel raz, drugi, trzeci i gotowe. Bentley to nie fura do jazdy po bułki, to narzędzie zniszczenia z chromowanymi lusterkami. Zadanie zaliczone, rozwałka odhaczona, na mapie pojawia się znacznik. No i nie ma co się zastanawiać, lecimy prosto po skarb. Wbijasz, odbierasz swoje pieniążki i udajesz, że to był plan od samego początku. Skarb zgarnąłeś, a Bentley jeszcze ciepły, więc zostaw lajka, zanim ostygnie, a my lecimy dalej. Forza nie śpi.